Drodzy winopicy, dziś odcinek pół serio, pół żartem.
Jak udawać znawcę wina?
Jeśli nas oglądacie od jakiegoś czasu, to wiecie, że staramy się pomóc Wam w zrozumieniu wina i delektowaniu się tymże trunkiem. Ale mogą być takie sytuacje, kiedy pojawiacie się w miejscu, w którym wokół Was są sami znawcy i nie czujecie się zbyt komfortowo. Więc to jest taki pół żartem, pół serio przewodnik, jak wyglądać na znawcę, kiedy znawcą jeszcze nie jesteśmy.
Kochani, mamy dla Was kilka przykazań. Zaczynamy.
Numero uno. Kiedy trzymacie kieliszek, nie trzymamy go tak jak Trump, tylko trzymamy go albo za nóżkę, znaczy albo za tą podstawkę, albo za nóżkę.
Mhm.
I wtedy wyglądamy jak profesjonalni sommelierzy albo znawcy wina. I kręcimy, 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 kręcimy. Hmm.
Przykazanie numer dwa. Nie przyznawajcie się do waszej wielkiej miłości do Primitivo. Mm-mm.
Po trzecie, nie każde wino musujące jest szampanem, więc ostrożnie z użyciem tego słowa. I jeszcze dodatkowa rada, nie ma czegoś takiego jak prosecco z kija. Jest to po prostu wino musujące z kija.
Po czwarte, kiedy nie smakuje ci jakieś wino, mówisz, mmm, bardzo interesujące wino.
Ciekawe. Mm. Po piąte, jeżeli nie wiecie za bardzo, co powiedzieć na temat wina, które właśnie próbujecie, możecie zastosować tę samą formułkę. Mm, bardzo ciekawe wino. Bardzo ciekawe.
Słuchajcie, zasada numer sześć. Jeżeli chcecie uchodzić za znawcę, zawsze rozglądajcie się za spluwaczką.
Gdzie jest spluwaczka? Gdzie jest spluwaczka? Nie ma spluwaczki?
Prawdopodobnie i tak nie będzie spluwaczki, ostatecznie po prostu się napijecie.
Po siódme, wykreślamy ze słownika półsłodkie i półwytrawne.
Przykazanie ósme. Właściwie to nie jest przykazanie, to jest rada. Macie w kieliszku coś białego, nie macie pojęcia, co powiedzieć. Spróbujcie coś takiego. Hmm. Wyczuwam tu nuty świeżej limonki, cytrusów. Zdecydowanie biały kwiat.
Rada numer dziewięć. Próbujemy wina czerwonego. Mmm, owoce leśne, ale ładnie ułożone taniny. I to ciało. Przepiękne ciało.
Słuchajcie, rada numer dziesięć. Macie jakieś wino w kieliszku, chcecie być znawcą. Mówicie, hmm, na pewno beczka. Oczywista beczka. Według mnie amerykańska, nie francuska.
Rada jedenasta. Jesteśmy na kolacji. Sommelier polewa nam wino do spróbowania. Nieduża ilość w naszym kieliszku. Wąchamy. Wąchamy po raz kolejny.
Jak dla mnie zdecydowanie korek. Czy może pan przynieść drugą butelkę?
Mhm. Słuchajcie, znamy takich, którzy na degustacjach profesjonalnych osiemdziesiąt procent butelek odrzucają z tego powodu, także to jest bardzo dobra rada. Drodzy winopijcy, oczywiście robimy sobie z was trochę żarty.
Mhm.
Prawdziwy znawca win, jak usłyszy, co tutaj wygadujemy, uzna was, że za nie przymierzając idiotów.
Dokładnie. Także jeżeli jesteście faktycznie w towarzystwie, które się zna, sugeruję raczej chyba się nie wychylać za bardzo. Po prostu delektować się tym, co macie w kieliszkach.
Ale jak się ktoś nie zna, to śmiało, macie jedenaście punktów, korzystajcie.
Czemu nie? Dokładnie. Subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie, wina wylewajcie.
Nie wylewajcie za kołnierz.
Nie wylewajcie za kołnierz. Koniecznie pod spodem napiszcie nam, e, jakie jeszcze można użyć fortele podczas takiego wieczoru, ażeby wyjść na znawcę wina.
Pijcie odpowiedzialnie.
Pamiętajcie, mniej, ale lepiej. Do zobaczenia.
Do następnego razu. Przykazanie numer dwa. Przepraszam.
Cześć.
Sorry, nie wiem. Jeszcze raz. Słuchajcie, rada numer dziesięć. Macie jakiekolwiek wino, chcecie uznać być... No, jeszcze raz.
Jeżeli Wam się podobało,
To koniecznie również zobaczcie nasz odcinek o tym, jak otworzyć wino bez korkociągu.